Cześć, witam Was 12 maja z miejscowości Święte w gminie Kramsk we wschodniej części województwa wielkopolskiego i zapraszam Was na wycieczkę po polach uprawnych. Zacznę od pszenżyta ozimego, na którym zaczęły pojawiać się skrzypionki i widoczne są pierwsze oznaki ich żerowania. W tym pszenżycie w czasie krótkiego okienka pogodowego w fazie końca krzewienia został wykonany zabieg fungicydowy i zboże teraz jest zdrowe i wolne od m.in. mączniaka prawdziwego, który tutaj praktycznie co roku jest utrapieniem, ale wiem, że w wielu przypadkach pogoda uniemożliwiła wykonanie zabiegu T1, dlatego na takich polach nie powinno się pomijać zabiegu T2, a rośliny obecnie są w takiej fazie rozwojowej, która wskazuje na to, że do tej ochrony liścia flagowego będzie można już niedługo przystąpić i jeżeli planowany jest drugi zabieg regulacji zbóż, to także jest dobry czas. Pomimo zastosowanej ochrony fungicydowej można zauważyć żółte przebarwienia na liściach. Z czego to wynika? Na tym terenie, na którym obecnie się znajduję, dominują gleby słabe, piaszczyste, o niskim odczynie, co wpływa na to, że rozwój systemu korzeniowego jest utrudniony i utrudnione jest pobieranie składników pokarmowych z gleby, co w połączeniu z zimną wiosną, z jaką mieliśmy do czynienia w tym roku, może objawiać się właśnie takimi przebarwieniami, które świadczą o niedoborach. W tym roku taki widok żółknących liści jest dość powszechny, dlatego planując wykonywanie zabiegu T2 warto rozważyć także zasilenie roślin mikro i makroelementami właśnie w formie dolistnej. Jestem teraz na polu kukurydzy, w co musicie uwierzyć mi na słowo, ponieważ została ona zasiana dopiero wczoraj i generalnie na tym terenie tegoroczny siew kukurydzy w porównaniu do lat poprzednich był bardzo późny. Na wcześniejszy siew nie pozwalała niska temperatura i bardzo intensywne opady deszczu, które trwały praktycznie przez cały kwiecień i przez pierwsze dni maja. Ale to słonko, które nas tutaj od kilku dni rozpieszcza, powoduje intensywny wzrost nie tylko roślin uprawnych, ale niestety również chwastów. Tutaj w zasięgu swojego wzroku widzę m.in. rdesty wschodzące, komosę białą, sporo samosiewów, koniczyny czerwonej jeszcze sprzed kilku sezonów. Można się tu również spodziewać chwastów ciepłolubnych, jak na przykład szarłat szorstki czy chwastnica jednostronna. I na tym polu nie wykonano zabiegu herbicydem przedsiewnie, dlatego można to jeszcze zrobić przedwschodowo do 3 dni po siewie. W tych okolicach rzepaku raczej się nie uprawia. W większości gospodarstw prowadzona jest hodowla krów mlecznych, dlatego na polach króluje kukurydza. Jestem jednak na polu rzepaku jarego.
Ze względu na niesprzyjającą pogodę wczesną wiosną, jego wschody trwały długo, ponad 3 tygodnie i były niewyrównane. Obecnie rzepak jest w fazie od 2 liści do 4 liści.
Na niektórych roślinach można zauważyć charakterystyczne przebarwienia, które są efektem zastosowania chlomazonu i następujących później silnych opadów.
Widoczne są również uszkodzenia liści spowodowane przez żerowanie pchełki rzepakowej. Zeszłoroczna wiosna była zbyt sucha. Tegoroczna, jak do tej pory, jest zbyt mokra i zbyt zimna. Hamuje rośliny, hamuje rolników. Żadna skrajność nie jest dobra. Jak ten sezon wegetacyjny będzie wyglądał dalej? Nie wiadomo, trudno powiedzieć, ale będziemy go obserwować razem z Wami. Do zobaczenia.